Mam przykład innej pacjentki, potrzebowała endoprotezy kolana, miała zupełnie zniszczone kolano, no i też poszła do jednego pana doktora, on powiedział, że on ją zoperuje, zapłaciła mu, poszła do szpitala, w szpitalu państwowym operowana, operował znowu ktoś inny i zupełnie ją źle zoperował. Popełnił błąd w sztuce, ponieważ jak się robi endoprotezę, trzeba taki trzpień włożyć w kość udową, ten trzpień był w złym miejscu włożony, przebił się przez kość, zupełnie krzywo jej wstawił endoprotezę, także w ogóle nie może chodzić, zupełnie noga jej się, no jak zgina kolano, to w bok jej idzie po udzie. No i odbija się w tej chwili od drzwi.
Lekarz musiał to widzieć operując?
Nie, to był błąd w sztuce, który został przeoczony. Widać to też, bo zrobiliśmy tomografię komputerową i na tomografii komputerowej widać, że jest dziura w kości w niewłaściwym miejscu.
Mhm.
Natomiast to jest tak, niech pani się rehabilituje.
Nie, mam na myśli, wiesz, czy w momencie, gdy lekarz operował, to widać gołym okiem, czy on po prostu powinien zareagować po, widząc, że jest coś nie tak?
Powinien to zareagować, tak, bo być może, że nie zostało to zauważone albo było zbyt szybko robione.
Okej. Jest szansa na to, tak?
Takie komplikacje mogły się zdarzać, natomiast no później, no wiadomo, że jest krzywo, no więc trzeba coś z tym zrobić, poprawić, trzeba wymienić tą protezę, niestety, kolejna operacja.
Mhm. Mhm.
No ale jest takie stwierdzenie, że pacjentka się źle rehabilituje, tylko że jak zgina nogę, to jej stopa idzie w bok. <laughs> No to coś tam nie gra, prawda?